Aleksandra Pawlik. Dlaczego chcę iść do Sejmu? Dlatego, że chciałabym naprawić system ochrony zdrowia. Od czego zamierzam zacząć? Od problemu z brakiem lekarzy, bo to jest podstawowy problem. Czy w Polsce 2050 mamy na to rozwiązania? Otóż mamy. Mamy wspaniały program o zdrowiu. Po pierwsze, zwiększenie limitów przyjęć na studia lekarskie. Po drugie, zwiększenie miejsc dla specjalizujących się lekarzy tam, gdzie tych specjalistów dzisiaj brakuje, jak pediatrów, anestezjologów. Po trzecie, zwiększenie wynagrodzenia dla rezydentów w dziedzinach deficytowych. I wreszcie skrócenie kształcenia lekarzy o rok, zachowując jego wysoką jakość. Bo dzisiaj kształcimy w Polsce lekarza do momentu uzyskania prawa wykonywania zawodu 7 lat, czyli kształcimy lekarzy w Polsce niemal najdłużej na świecie. Ale dlaczego chcę się tym zająć? Dlatego, że system ochrony zdrowia w Polsce jest katastrofalny, a dowodem na to jest sytuacja w naszym regionie. Mamy 131 pediatrów. Niemal połowa ma ponad 60 lat. Jeżeli nic z tym nie zrobimy, to kto będzie leczył za chwilę nasze dzieci? Innym przykładem jest oddział pediatryczny, który przez jakiś czas był prowadzony jednoosobowo przez 72-letniego lekarza. Czy naprawdę takiej opieki chcemy dla naszych dzieci? Sama pracuję obecnie w gabinecie rehabilitacji. Codziennie rozmawiam z pacjentami, którzy przychodzą do mnie ze skierowaniem, bo potrzebują rehabilitacji. Rehabilitacji od razu, żeby się usprawnić. Ale niestety otrzymują ode mnie informację, że na tę rehabilitację muszą czekać przynajmniej 7 miesięcy. Czyli co ja robię? Odsyłam tych ludzi z kwitkiem. A ja nie chcę odsyłać ludzi z kwitkiem, bo ja chcę im pomagać. Dlatego chcę iść do polityki.